Wiosna, trendy wiosny w stylizacji paznokci oraz wielka akcja rabatowa. Zapraszam do oglądania po ogrom inspiracji. Cześć, witaj serdecznie na kanale Lakierowniczka. Ja jestem Magda i dzisiaj zapraszam Ciebie na przegląd trendów wiosny. Wszystko to, co w stylizacji paznokci będzie modne, co będziemy nosić, będzie kolorowo, będzie też delikatnie, minimalistycznie, będą mocne akcenty zdobień i coś subtelnego, więc każdy w tych trendach znajdzie coś dla siebie. I ja też dokładnie pokażę Tobie przykłady konkretnych produktów, które w te trendy wchodzą, żebyś mogła sobie już znaleźć fajną inspirację. Dodatkowo razem z tym filmem startuje wielka akcja rabatowa. Udało mi się na większość produktów, które znajdziecie w dzisiejszym filmie, zdobyć kody rabatowe. Mało tego, te kody często obejmują asortyment całych sklepów, hurtowni, więc naprawdę macie okazję skorzystać. Dokładne szczegóły tych wszystkich kodów rabatowych znajdziecie na dole w opisie. Tam jest lista kodów i lista produktów z dzisiejszego filmu. Jeżeli któryś z nich jest dodatkowo dostępny gdzieś z kodem rabatowym, tą informację też na dole Wam zapisałam. I te kody mają różną długość. Niektóre są na kilka dni, niektóre są kodami na 2 tygodnie lub kodami stałymi. Obejmują różny asortyment, wszystko dokładnie Tobie opisałam. Ale żebyś mogła sobie mniej więcej wiedzieć, co Ciebie czeka, mamy tam kod rabatowy na produkty marki YennPRO. Mamy na cały asortyment marki Staleks. Mamy na produkty Moyra z dzisiejszego filmu. Mamy kod rabatowy do hurtowni HelloNails, w której znajdziecie takie marki jak NeoNail, Semilac, Claresa, Palu, Yokaba, Yoshi, Boska Nail, Sawan, ogrom różnych produktów i tam macie kod do całej drogerii, który dodatkowo łączy się z cenami promocyjnymi. Mamy kod rabatowy na szkolenia lakierowniczki, czyli na moją platformę szkoleniową oraz na produkty Beloved Plates. Wszystkie szczegóły o kodach znajdziecie na dole w opisie, więc warto sobie zrobić wiosenne zapasy, a my przechodzimy do przeglądu wiosennych trendów. Zaczniemy od kolorów, które będą modne tej wiosny i zdecydowanie wiosna to zawsze są pastele. Te kolory wracają co roku, ale chciałam tutaj Wam zwrócić uwagę na te najnowsze kolekcje, które niedawno wkroczyły na rynek. I mamy chociażby pastelową kolekcję marki Yoshi. To jest kolekcja nazywająca się Pastel Paradise, zawiera 6 kolorów i zwróćcie uwagę, że one są pastelami mocnymi, podkręconymi. Mamy pastelowe neony, czyli kolor łączący biel i neon. I tutaj na przykład Semilac neonowe pastele, pastelowe neony, 5 kolorów oraz Victoria Ven 12 kolorów kolekcji Awakening. One są fajnie podkręcone, ale też rozbielone. Mamy takie klasyczne pastele jak kolekcja Yokaba Spring Smoothies i mamy pastele przygaszone, takie jak najnowsza kolekcja marki YennPRO. I tą kolekcję YennPRO właśnie mam tutaj u siebie, możecie te kolory sobie dokładnie obejrzeć.
Muszę zwrócić uwagę koniecznie na to, jak te pastele z YennPRO kryją. Oni ogólnie mają fajnie dopracowane krycie, ja mam od nich bardzo dużo kolorów i zawsze na kryciu mogę polegać, ale przy pastelach jest to często taki element, który gdzieś tam zawodzi, a tu jedna, maks dwie warstwy, więc jak szukacie fajnie kryjących, przygaszonych pasteli, to te zdecydowanie się u Was sprawdzą. I one mają przepiękne kolory, dostępne jest 5 odcieni właśnie w tych kolorach YennPRO. Mamy róż, zieleń, beż, fiolet i błękit. No i właśnie, kolejnym aspektem kolorystycznym wśród tych popularnych pasteli wyciągniemy troszkę bardziej na wierzch kolor błękitny. On będzie w tym sezonie bardzo popularny, a ja uwielbiam błękity na paznokciach. I wśród błękitów mam dla Was kilka konkretnych propozycji. Rozpocznę właśnie od tego koloru z YennPRO 319. To jest taki jasny, fajny, rozbielony błękit i to jest najjaśniejsza propozycja, jaką mam Wam do zaproponowania, bo te błękity w tej wiosnę, one wcale nie są takie jaśniutkie, rozbielone, tylko one trochę tego koloru w sobie mają. Bardzo zbliżona propozycja, minimalnie ciemniejsza, to jest Dane Nails kolor Blue Sky. Kolejny troszkę w inny odcień wpadający, to jest 361 kolor Madeline marki Słowianka i propozycja numer 4 to jest marka Moyra, kolor numer 51. Tutaj już mamy troszkę intensywniejszy ten kolor. Ja pokażę Wam go, jak wygląda na paznokciach. On jest fajny, widoczny, dosyć mocny. On już troszkę wykracza poza te pastele, już bym nie podciągała go pod kolory pastelowe. I w błękitach muszę powiedzieć jeszcze o jednym kolorze, o którym za moment będę mówić więcej, bo on łączy w sobie mocno dwa trendy. To jest kolor 493 marki Semilac, nazywa się Bubblegum z kolekcji I Crushed i to jest kolor błękitny z białymi drobinkami. Wśród kolorów bardzo mocno widoczne będą też brzoskwinie, a to dlatego, że Instytut Pantone, taki rozbielony, jaśniutki brzoskwiniowy, ogłosił kolorem roku. Według innych instytucji ta brzoskwinia też jest mocno w trendach, tylko troszkę intensywniejsza. I przyznam, że jak przejrzałam swoje zbiory, to takich kolorów brzoskwiniowych mam bardzo mało. Pamiętam, że kiedyś miałam Semilaca kolor numer 55. On był fajnym, jasnym, brzoskwiniowym. Widziałam teraz, że marka Reforma ma kolor o nazwie Nectarine, to jest też ładny brzoskwiniowy odcień. W tej nowej kolekcji Victoria Van Awakening macie też fajne brzoskwinie, takie pastelowo-neonowe. A ja mam do pokazania Wam dwa kolory brzoskwiniowe. Jeden to jest marka Moyra 204 i to już jest kolor, który jest na granicy gdzieś z tą brzoskwinią, bo on już podchodzi pod intensywniejsze takie kolory, mocniejsze. Jeszcze gdzieś siedzi w tej brzoskwini i w tych pastelach. To jest marka Moyra kolor 204. A drugi, który znów pięknie łączy dwa trendy i o nim powiem więcej później, ale muszę o nim teraz wspomnieć, to jest marka Moyra kolor numer 903 I to jest kolor brzoskwiniowy z białymi drobinkami wewnątrz. On przepięknie, delikatnie wygląda na paznokciach, ale o tym za moment więcej. No i wiosna. Ja co roku na wiosnę mam to samo, czyli ochotę, apetyt na intensywny żółty, taki ciepły, taki słoneczny kolor żółty. On nie jest pastelem. To jest kolor mocny, to jest kolor pod neon podciągany i co roku na wiosnę mogłabym solo chodzić w tak intensywnie żółtych paznokciach. I od długiego czasu moim takim faworytem był kolor 156 Racing Car z Semilaca. Ja go nosiłam już nieraz, nagrywałam nawet z nim kilka filmów, możecie sobie tą stylizację zobaczyć. Później wkroczył na jego miejsce kolor 243 Lizbona ze Słowianki. Natomiast w tym sezonie królować będzie u mnie Claresa Full Color, Full of Colors numer 1. Mocny, intensywny, fajny, ciepły kolor żółty. Bardzo słoneczny i na pewno na moje paznokcie trafi, a stawiam, że na nie tylko moje. A jeżeli szukacie czegoś chłodniejszego, wolicie coś bardziej wpadające w neon, w odcień zieleni, w odcień taki chłodniejszy, to możecie wybrać markę Moyra kolor 230. On będzie też fajny już na lato, gdzie bardziej wkroczą jeszcze intensywniejsze, bardziej neonowe kolory, ale żółty zdecydowanie jeden taki mocny kolor trzeba mieć. Przejrzałyśmy kolory, bo wśród kolorów tak naprawdę trendy się troszkę powielają, ale prawdziwy szał i moim zdaniem najfajniejszy moment, jeżeli chodzi o trendy, następuje teraz i są to wykończenia. I mam tutaj na myśli efekty, jakie możemy stworzyć przy użyciu lakierów hybrydowych. Więc jest to bardzo szybka, fajna, prosta metoda na to, żeby stworzyć stylizację z fajnym od razu zdobieniem. I trend pierwszy to są białe drobinki w pastelowych kolorach. Kolory te nie mają pełnego krycia, dlatego że one mają utopione białe drobinki i ten kolor, który jest półkryjący, nadaje koloru tym drobinkom, nadaje koloru stylizacji. On nie daje pełnego krycia, ale przy dwóch warstwach lub trzech daje taki efekt, w którym praktycznie to krycie jest na tyle zbudowane i te drobinki tyle zakrywają, że nasza naturalna płytka nie prześwituje. Ale ta właśnie niepełna, kryjąca konsystencja, ten niepełny kolor daje takiej lekkości. I trend pierwszy to są białe drobinki utopione w niekryjącym kolorze. I tu mam do pokazania Wam konkretne przykłady i do polecenia całe kolekcje, dlatego że zaczniemy od kolekcji Semilac Ice Crushed. Tam mamy 5 kolorów, ja mam jeden z nich, to jest kolor numer 493, czyli błękitny. I zobaczcie, piękne połączenie błękitu z tym wykończeniem, podwójnie trendowy kolor. I ta kolekcja Semilaca się mega przyjęła, bo bardzo dobrze, bardzo mocno się wyprzedała. Macie go też z rabatem, więc mega fajna sprawa. Możecie taki przepiękny, pastelowy odcień z białą drobinką nałożyć solo, a możecie też dołożyć go do stylizacji, połączyć z innymi produktami.
Dostępny jest kolorów 5, ja Wam pokazałam błękit, ale jest też zieleń, róż, jest też biały kolor. Następnie marka Moyra i tu numery od 901 do 906, dlatego że marka Moyra ten efekt wprowadziła rok lub nawet już 2 lata temu. I oni w swojej ofercie mają właśnie 6 takich kolorów. To są też kolory pastelowe z białą drobinką. Ja mam akurat taki pastelowy, ładny kolor różowy i ten, który pokazywałam Wam przed momentem, czyli brzoskwinia. I znów świetne połączenie dwóch trendów brzoskwiniowego koloru w takim pastelowym wykończeniu z białymi drobinkami. Dodatkowo jeszcze marka NeoNail wprowadziła nową kolekcję. Kolekcja nazywa się The Mousse in You i w tej kolekcji mamy m.in. dwa kolory, które właśnie mają też takie wykończenie. Więc kilka różnych przykładów. Drugie wykończenie, które osobiście mi jeszcze bardziej siedzi i jeszcze bardziej się podoba, to są kolorowe drobinki zatopione właśnie w pastelowych, jasnych, niekryjących kolorach. Takie konfetti. Powiedziałabym, że ten trend można nazwać konfetti i to jest mega fajne, bo macie coś delikatnego, a te kolorowe drobinki w środku po prostu wszystko podkręcają. I zaczęło się od kolekcji Indigo, tych baz mineralnych, których mamy kilka kolorów i one mają w sobie różnokolorowe drobinki. Bazy są jasne, pastelowe, nudziakowe, a te kolorowe drobinki robią robotę. I wszystkim się podobały, a najbardziej ten, który ma najwięcej, najbardziej kolorowych drobinek. Dalej pojawiła się kolekcja marki Maker, nazywa się Totally Daisy i w niej mamy kolor transparentny. Tu on nie ma pastelowego koloru, to jest kolor przezroczysty, ale w sobie zawiera ogrom malutkich drobinek, wielokolorowych. Dostępne są 4 kolory. Ja mam akurat kolor fioletowy, który wewnątrz ma odcienie niebieskiego, holo, fioletu, różu i bieli. Lekki, zwiewny, można solo, można na inne kolory, bo on nie zmienia, przez to, że jest w transparentnej bazie, nie zmienia nam koloru tego, który znajduje się na dole. Piękny, lekki odcień, dostępny jeszcze w kolorze pomarańczowym, zielonym i chyba różowym. Następne SPN Funny Base. Nudziaki jasny i też kolorowy, podkręcony efekt, tylko tam jest troszkę on subtelniejszy. A taki mój faworyt to jest marka Yoshi i to jest kolekcja, która nazywa się Candy Shop. W tej kolekcji kolorów było łącznie 5, ale 3 z nich mają to wykończenie, o które mi teraz chodzi i to, które Wam teraz pokażę. Ja mam kolor 725, nazywa się Magic Bonbon i to jest kolor różowy z drobinkami kolorowymi. Mamy drobinki też białe, między innymi duże, małe heksagony, ale mamy też pastelowo-różowe, intensywne różowe i nawet pojedyncze małe żółte, które mega fajnie podkręcają ten kolor.
I to jest przepiękny kolor, jeżeli szukacie konkretu, Magic Boom Boom to jest bardzo dobry wybór, bardzo ładny kolor, jasny pastelowy róż, podkręcony drobinkami. No i jedna rzecz, której nie zdążyłam zamówić, bo ona pojawiła się dosłownie po tym, jak przyszło do mnie to zamówienie, to są topy konfetti od Yoshi. Oni wypuścili 4 topy z kolorowymi drobinkami, nazywają się konfetti i są w 4 wykończeniach. Mamy przezroczysty błyszczący, przezroczysty matowy, mleczny matowy i mleczny błyszczący. 4 topy, którymi jesteś w stanie położyć na każdy kolor ten top i uzyskać fajny, podkręcony letni efekt. I taki top Yoshi na pewno też do mnie trafi. Ta marka Yoshi też znajduje się wśród tych kodów rabatowych w hurtowni Hello Nails, więc słuchajcie, no mega fajnie, że mamy taki podkręcony efekt tych kolorowych drobinek. To jest mój chyba faworyt, jeżeli chodzi o trendy tej wiosny. I w wykończeniach jeszcze wspomnę tylko, bo to jest trend, który już ciągnie się i ciągnie, ale cały czas trwa, czyli Princess Nails. I firmy wypuszczają teraz ogrom fajnych żeli, żeli do zdobień, które już w sobie mają gotową mieszankę wielokolorowych drobinek z transparentnym żelem, więc te Princess Nails wykonuje się jeszcze szybciej, jeszcze łatwiej. Ja mam taką propozycję od Maker, Princess Gel, kolor numer 3 Blue, czyli mieszanka niebieskiego, fioletu, takich fajnych, chłodnych odcieni. Przepiękny. Oczywiście można go wykorzystać też do innych zdobień niż Princess Nails, ale zdecydowanie jeżeli jesteście fankami tego zdobienia, to warto sobie jakiś taki żel wybrać i mieć po prostu ekspresowe działanie. Przechodzimy teraz do zdobień. Jakie zdobienia będą popularne tej wiosny? Kwiaty. Kwiaty, jeszcze raz kwiaty, ale jakie, słuchajcie, kwiaty? Ogromne, proste, przerysowane, wyglądające jakby je malowało dziecko, takie tandetne wręcz kwiaty. I takich kwiatów jest ogrom. Możecie nawet zobaczyć, że na ubraniach tych kwiatów pojawiło się bardzo dużo. Ale ja przyznam szczerze, że takich prostych, przerysowanych kwiatów fanką nie jestem, więc chciałam Wam pokazać kilka fajnych innych aspektów, w jaki sposób można te kwiaty przenieść. I są to aspekty, które równie popularne będą właśnie w tym sezonie. I pierwsza propozycja kwiatów to są suszone kwiatki, które zatapiamy sobie w nudziaku albo w przezroczystym kolorze. I tu są dwie drogi, dlatego że można kupić żel z suszonymi kwiatkami. Ja takie żele mam już dosyć długi czas, ale chciałam Wam je pokazać, że jest taka opcja. Ich minusem jest to, że jeżeli coś jest w żelu, to po pierwsze traci swoją datę przydatności, po drugie trzeba gdzieś tam te produkty łowić. I teraz fajna wyszła alternatywa do tego, żeby suszone kwiatki kupować po prostu suszonymi kwiatkami. I wtedy możecie sobie odciąć, wybrać dowolny element i zaaplikować na paznokciu. I trzy kolory takich kwiatków, pomarańczowy, jasny i ciemny róż, znajdziesz w nowej kolekcji marki NeoNail, w tej kolekcji The Muse in You. Ja mam tu właśnie taki mocny, intensywny różowy i takie stylizacje z tymi delikatnymi kwiatkami, gdzieś tam z dołożoną na przykład folią transferową będą mega popularne właśnie w tym sezonie. Kolejne kwiaty to są stemple. Jeżeli lubisz zdobienia bardziej złożone, skomplikowane, a jednocześnie nie lubisz ich malować i wykonywać, to zdecydowanie stemplowanie będzie czymś dla Ciebie. I ja mam tu kilka propozycji. Pierwsza to jest płytka marki Moyra In Bloom numer 130. To jest płytka, którą pokazywałam Wam już dziesiątki razy, jedna z moich ulubionych, a mogę nawet powiedzieć, że moja ulubiona płytka, jeżeli chodzi o produkty marki Moyra. I to jest płytka, która posiada ogrom kwiatowych inspiracji. Wykorzystywałam ją już dziesiątki razy, mogę Wam pokazać mnóstwo stylizacji. Też w szkoleniu techniki stemplowania bardzo często na niej pracowałam. Po prostu tam są idealne motywy, które ja uwielbiam, nie tylko wiosna. Ale mam też dwie nowe propozycje. Płytka Green Leaves numer 79. To płytka z motywami bardziej subtelnymi, delikatniejszymi. Na kalce możecie sobie zobaczyć wszystkie te wzory. Mamy wzory kwiatowe, ale mamy też ogrom listków. Małe, subtelne, fajne dodatki, które można gdzieś wpleść w stylizację jako dodatek. To jest płytka, która na pewno całorocznie Wam się przyda. Jesienią też mega fajnie te listki można wykorzystać, więc to jest taki dobry zakup, dobra inwestycja, żeby właśnie z tych produktów korzystać cały rok. A druga płytka, jeżeli jesteście typowo fankami kwiatów, to jest płytka 75, nazywa się Norca's Garden i to są same kwiaty, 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 ale jakie? Przepiękne różne motywy kwiatowe w różnych rozmiarach. I tu na tej płytce możecie zobaczyć, że jest bardzo dużo dużych kwiatów. Dlatego fajnym połączeniem z tą płytką jest stempel Super Sizer, też on jest z Moyry, dlatego że on pozwoli Wam część z tych kwiatów po prostu zmniejszyć, jeżeli chciałybyście więcej zmieścić na paznokciu, ale można też fajnie te duże kwiaty wykorzystać po prostu mniejszymi elementami. Przepiękne do kolorowania, przepiękne do uzupełniania, do stemplowania warstwowego. Ogrom pomysłów w głowie mam z tą płytką i na pewno możecie tej wiosny się spodziewać bardzo dużej ilości stylizacji właśnie z jej użyciem. A jeżeli szukasz kwiatów w wersji najbardziej efektownej, takiej tworzącej efekt wow, no to zdecydowanie trend, który powstaje, bardzo nowy trend, porcelanowe kwiaty, kwiaty 3D, takie płaskorzeźby kwiatowe, które możecie teraz tu zobaczyć. I to są stylizacje zdobienia, których możesz się nauczyć w moim szkoleniu online Kwiaty 3D. Ono jest już dostępne, dodatkowo ono też jest teraz w cenie promocyjnej rabatowej. Kod rabatowy znajdziecie też na dole w opisie. I tam zobaczysz, jak wykonać takie mocne, intensywne, wystające kwiaty. One są do noszenia, ale one też pięknie uzupełniają portfolio. Bardzo fajnie nadają się do ćwiczeń, do kreatywności, do ćwiczenia swoich umiejętności. Fajnie też przyciągają nowych obserwatorów i klientów do Waszych profili na mediach społecznościowych. Więc takie mocne kwiaty dla osób odważnych, dla osób lubiących inaczej, to jest świetne rozwiązanie i takie kwiaty to jest taka moja interpretacja na temat tego, jak kwiatowe zdobienia widzę właśnie w tym sezonie. Trend kolejny to jest, ja wrzucę to do jednego worka i spróbuję Wam jakoś to ułożyć. Gloss nails, glass nails, lip gloss nails. Te nazwy padają przemiennie i bardzo często nikt nie rozróżnia, jakie paznokcie tak naprawdę oznacza dany trend. I nie ma jednej złotej prawdy, ja Wam powiem, w jaki sposób ja na to patrzę. Glass nails to są dla mnie lakiery półtransparentne, dające efekt szkła, barwionego szkła. I tu na przykład nowa kolekcja marki Reforma, Seven Roses, kolory półtransparentne, prześwitujące, taki dający efekt witraży. Ale pod glass nails, czyli ten efekt szkła, podciągam też paznokcie, które są wykonane pyłkiem na ciemnym kolorze, dający też właśnie efekt takiego szkła. Drugi trend, czyli gloss nails od błysku po łysku. I tutaj mam też dwie opcje. Pierwsza to jest pyłek, taka poświata zaaplikowana na kolor jasny, pastelowy, nudziakowy, właśnie z tą poświatą, ale również wmieszany ten pyłek w kolor, w lakier. I tu mam kilka propozycji, bo na przykład bazy marki Claresa, te Power Base, one mają niektóre z kolorów też właśnie taki drobny pyłek wpleciony w kolor. Ja mam akurat kolor numer 12 i to jest coś pomiędzy różem a brzoskwinią z taką bardzo delikatną poświatą wpadającą nieco w odcień taki rose gold. I one dają od razu też efekt właśnie takiego mocniejszego błysku, przez to, że mają w sobie ten pyłek. Bardzo fajne są też Nailak Crystal Base, bazy, które mają w sobie trochę większe drobinki, ale też dają fajny, mocny, błyszczący efekt. I dwa kolory marki YennPRO, kolor numer 286 i 285. To są też jasne kolory, które mają w sobie ten drobny pyłek, przez to od razu tworzą taką poświatę. Więc gloss nails to dla mnie efekt mocniejszego błysku przez dodanie pyłku. Albo solo na paznokieć, albo już wmieszany w kolorze w lakierze, co jest oczywiście szybszą i łatwiejszą formą, szczególnie jeżeli na przykład one są utopione w bazie, jak w bazie Claresa i od razu macie efekt końcowy. I następnie lip gloss nails, czyli paznokcie mocno błyszczące, wyglądające na mokre paznokcie. I ten efekt uzyskujemy poprzez użycie bardzo fajnego, błyszczącego topu. Mocno, intensywnie błyszczącego. Nie mamy tu żadnych drobinek, błysk pochodzi po prostu z założenia błyszczącego topu na kolor nudziakowy, na kolor jaśniutki, na kolor taki nie do końca kryjący.
I to daje właśnie efekt takich błyszczykowych paznokci. I ten efekt możecie uzyskać, używając bardzo mocno błyszczącego topu. Film o 5 moich ulubionych błyszczących topach macie na kanale. Jeden z nich od YennPRO jest moim faworytem, który dzisiaj też tutaj ze mną jest, bo właśnie malowałam nim wzorniki do filmu, więc pamiętajcie o nim. A mam jeszcze jeden nowy, to jest marka Yokaba Top Quick Flash. Też zapowiada się całkiem ciekawie, więc możecie sobie na niego zwrócić uwagę. Mocny, intensywny błysk przez długi czas, przez długi okres noszenia. I ja właśnie tak sobie to uschematyzowałam, czyli Glass Nails, efekt szkła, witraży w półtransparentnych kolorach lub pyłek na ciemnych kolorach. Gloss Nails, czyli efekt błyszczącego pyłku albo nałożonego na jasny kolor, albo już wewnątrz lakieru lub bazy hybrydowej. I ostatni efekt, czyli efekt Lip Gloss Nails, bardzo mocny błysk uzyskany przy użyciu topu. Wśród efektów mamy jeszcze Mermaid Effect, czyli efekt syrenkowy. To są lakiery, które nie mają do końca krycia, one też są takie troszkę transparentne, ale one mają fajne, opalizujące syrenkowe wykończenie w wielu kolorach. I to jest efekt, który dopiero w marcu wkroczył na rynek, więc na świeżo mam dla Was kilka kolekcji właśnie z tymi produktami. Nails Company, kolekcja Glam X, pięknie, fajnie podkręcone błyski. PB Nails Fantasy, tutaj w tej kolekcji mamy klasyczne lakiery kremowe i właśnie te z wykończeniem syrenkowym. Dwa kolory SPN Mermaid Effect właśnie z tym wykończeniem, Madler Illusion i kolekcja Victoria Vynn Brocasiello, to jest bardzo duża kolekcja i wszystkie te kolory mają odcienie pastelowe. Victoria Vynn ma troszkę więcej kolorów dostępnych, więc są troszkę też bardziej podkręcone. Wszystkie nie dają takiego stuprocentowego krycia, ale dają po prostu efekty syrenkowego błysku. Na opalonych dłoniach przepięknie będzie ten błysk odbijał i to syrenkowe wykończenie zostanie na pewno z nami aż do lata. I wśród trendów chciałam jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, czyli po zimie zwróćcie uwagę na pielęgnację Waszych dłoni. I tu zdradzę Wam dwa fajne triki, czyli użycie Cuticle Removera razem w połączeniu z kopytkiem. Ja używam Cuticle Removera marki YennPRO i kopytka marki Staleks z tej serii Unique z gumową, różową rączką. I to jest zestaw, który na moje skórki aktualnie w zupełności wystarcza, praktycznie bez ich wycinania. Więc możecie sobie fajnie tu zadbać o skórki delikatnym sposobem. Pamiętajcie, żeby Cuticle Remover stosować zgodnie z tym, jak zaleca producent na opakowaniu. Druga sprawa to jeżeli szukacie fajnych produktów pielęgnacyjnych, to ja mam kilka fajnych propozycji, które mam od marki Yokaba. I o takim zestawie pielęgnacyjnych nagrywałam taki fajny filmik, możecie sobie go zobaczyć. I to jest bardzo fajna propozycja prezentowa, bo one są fajnie od razu zapakowane w opakowaniach, więc szukacie fajnych produktów pielęgnacyjnych, zapraszam Was, żeby zajrzeć w te dwa miejsca.
I to już są wszystkie trendy wiosny. Zobaczcie, ile różnych produktów Wam poleciłam. Mam tu zastawiony cały stół, ale kolory są przepiękne. Zobaczcie, jakie odcienie ma wiosna. Mamy dużo błękitów, mamy dużo żółtego, pastelowych kolorów i ogrom fajnych, drobinkowych wykończeń. Ja już nie mogę się doczekać tych wszystkich wiosennych stylizacji. Przypominam Wam, że na prawie wszystkie produkty z dzisiejszego filmu macie jakieś kody rabatowe, więc zaglądajcie tam na dole do opisu, przeglądajcie je. Jak wspominałam, mamy i do hurtowni, która zawiera wiele marek, i do bezpośrednio producentów, więc warto sobie skorzystać. Kody mają różny czas trwania. No i to już jest wszystko w trendach wiosny. Teraz najważniejsze pytanie. Który z trendów wiosny Tobie najbardziej się podoba? Daj znać, co przykuło Twoją uwagę, co się Tobie spodobało, który z produktów Ciebie zachęcił i z którego z nich będziesz miała ochotę skorzystać. Czekam oczywiście na Wasze komentarze odnośnie tego, co tutaj dzisiaj pokazałam. Ja jestem bardzo ciekawa, jak trendy wiosny Wam przypadają do gustu. Dzięki za dziś, widzimy się w kolejnym odcinku, a teraz życzę Wam udanych zakupów i udanych inspiracji wiosennych.